Rób to zamiast wznosów bokiem, aby twoje barki eksplodowały. To ćwiczenie, mimo że bardzo popularne, w rzeczywistości nie jest najlepszym wyborem. Takie wznosy nie pozwalają w pełni rozciągnąć naramiennych, a w dodatku na dole ruchu napięcie mięśni jest niewielkie. Jeżeli wprowadzisz te alternatywy do swojego planu, twoje barki staną się tak szerokie, że przestaniesz mieścić się w drzwiach. Prawdziwym bossem wznosów bokiem jest wersja z pusztangą. W tej wersji angażujemy praktycznie każdą część barku. Inicjując ruch, rolę przejmie przede wszystkim część przednia i boczna, a u góry popracuje nawet tylny rejon naramiennego. Dzięki temu jednym ćwiczeniem można zbudować kompletne i kuliste barki. Jednakże jest to najbardziej wymagający wariant wznosów bokiem, dlatego jest wskazany dla osób bardziej zaawansowanych. Tej wersji tego ćwiczenia na pewno nie znałeś. Połóż się na ławeczce ustawionej pod kątem około sześćdziesięciu stopni i opuść swobodnie ramiona na wyprostowanych łokciach. Następnie unoś się do boku i lekko w przód na kształt litery Y. W tym wariancie zaangażujesz i rozciągniesz nie tylko boczną, ale i przednią część barku. Skos na ławeczce umożliwia wykonanie większego zakresu ruchu, ale największym plusem tego wariantu jest fakt, że nie ma praktycznie żadnej możliwości oszukiwania. A zamiast wykonywać wznosy stojąc, połóż się bokiem na ławce skośnej. Opuść hantel jak najniżej ku ziemi, dzięki czemu świetnie rozciągniesz mięśnie naramienne. Teraz unieś hantel, nie do samej góry, lecz tak, aby cały czas utrzymywać napięcie i chwilę przytrzymaj. Dodatkową korzyścią, jakie daje to ćwiczenie, jest także większy zakres ruchu. Minusem ćwiczeń z hantlami jest fakt, że nie pozwalają utrzymać stałego napięcia. Doskonałą alternatywą będą wznosy bokiem na wyciągu. Niezależnie od położenia Twojego ramienia, opór zawsze będzie występował. Mała wskazówka. Możesz złapać się bramy drugą ręką i wychylić, aby dodatkowo zwiększyć zakres ruchu. Aby poznać jeszcze jeden bardzo skuteczny wariant wznosów bokiem, zajrzyj do przypiętego komentarza.